W ten sposób zostały ukończone niebo i ziemia oraz wszystkie zastępy jej stworzeń. A gdy ukończył w dniu szóstym swe dzieło, nad którym pracował, odpoczął. Dosłownie przestał pracować. Według autora Bóg niejako swym przykładem uświęca siódmy dzień tygodnia. Zresztą obchodzony jako święty, być może już w czasach przedizraelskich. Zobacz przypis do rozdział 1, wers 1 oraz Księga Wyjścia, rozdział 20, wers 8, wers 11. Oczywiście o zmęczeniu się mowy tu być nie może. A gdy ukończył w dniu szóstym swe dzieło, nad którym pracował, odpoczął dnia siódmego po całym swym trudzie, jaki podjął. Wtedy Bóg pobłogosławił ów siódmy dzień i uczynił go świętym. W tym bowiem dniu odpoczął po całej swej pracy, którą wykonał, stwarzając. Oto są dzieje początków po stworzeniu nieba i ziemi.